Pan poseł Marek Subocz.
Szanowni Państwo, mieliśmy mieć czas uśmiechniętej Polski. Mamy totalny chaos we wszystkich tak naprawdę dziedzinach gospodarki naszego kraju. Tutaj wspomniane przez pana posła Czesława Hoca chociażby sprawy dotyczące zdrowia, zabieranie środków 300 milionów złotych tutaj na szpital w Szczecinie, ale także ta infrastruktura krytyczna, chociażby elektrownia Dolnej Odry, ale to przede wszystkim także i totalny chaos i brak środków dla Polski lokalnej, dla samorządów. Jakbyście Państwo porozmawiali z samorządowcami, to w ciągu dwóch ostatnich lat, gdybyście Państwo mieli wskazać jakiekolwiek inwestycje, czy to w powiecie drawskim, choszczeńskim, wałeckim, którymkolwiek z naszego województwa, to tych pieniędzy po prostu jest brak. Nie ma pieniędzy na inwestycje. Ta Polska lokalna jest zamiast rozwijana, jest zwijana, ale to także ten czas, kiedy Platforma Obywatelska zamiast lekcji religii próbuje wprowadzić pseudoedukację zdrowotną pani Nowackiej, która okazała się totalną porażką, jak zresztą wszystkie działania, które oni w ostatnich dwóch latach próbowali wdrożyć, no nic się nie udało, o czym mówili też moi poprzednicy. Mam wrażenie, Szanowni Państwo, że ten czas dwóch lat chaosu to taka zabawa w piaskownicy, o której tak publicznie mówił pan minister rolnictwa Krajewski, pan Donald Tusk bawi się w piaskownicy, rozdając tylko i wyłącznie swoim kolegom łopatki, tak żeby mogli się w tych dwóch latach i mam nadzieję, że nie w kolejnych dwóch latach dorobić pieniędzy. Panuje nepotyzm, totalna porażka, jeśli chodzi o działania poszczególnych spółek Skarbu Państwa, ale także i tutaj działających na terenie naszego województwa. Zamiast ciężko pracować, tak jak robiliśmy my, tych wiele inwestycji, które miało miejsce w naszym województwie, tutaj w Szczecinie i w poszczególnych województwach. Państwo jeżdżąc po naszym województwie możecie zobaczyć wiele tablic. Zarzucano nam, że jeździliśmy, wręczaliśmy kartonowe tablice, ale to miało przełożenie rzeczywiście na realne inwestycje, na drogi, na przedszkola, na żłobki, na poprawę infrastruktury drogowej, na miejsca publiczne. To były konkretne rozwiązania, konkretne pieniądze. Dzisiaj Platforma Obywatelska, cała ta koalicja próbuje szukać jakichś inwestycji, czymś, czym mogliby się pochwalić. Stąd między innymi próba wdrożenia i ustanowienia Narodowego Parku w Dolinie Dolnej Odry bez konsultacji społecznych, bez uwagi na to, co mówią lokalni mieszkańcy. No, muszą znaleźć jakiś punkt odniesienia i mieć czym się pochwalić, natomiast jak doskonale Państwo wiecie, tworzenie Parku Narodowego to tylko i wyłącznie, o czym mówił już pan poseł Szałabawka, to są ogromne ograniczenia, a w przyszłości również i zwijanie tej Polski lokalnej. Więc mamy zamiast uśmiechniętej Polski 2 lata totalnego chaosu, braku środków dla Polski lokalnej, zwijanie służby zdrowia, zwijanie gospodarki i infrastruktury krytycznej.
Proszę Państwa, to